Cześć, witaj, z tej strony Lena, Retro Mama. Kontynuujemy otwieranie boksa Panini Katar dwa tysiące dwadzieścia dwa, oczywiście Mistrzostwa Świata w piłce nożnej FIFA. No i cóż, przechodzimy do drugiej grupy rozgrywek, czyli karty z Mbappé, które brały udział w sparingu naszego mundialu saszetkowego. No i teraz będą w ramach swojej dwunastoczęściowej, dwunastozawodnikowej grupy kontynuować walkę w zupełnie innej scenografii niż poprzednia, bo dlaczego nie? Kobieta zmienną jest, jesteś osobą skazaną na oglądanie wideo według pomysłu właśnie retro mamy, czyli kobiety. W związku z czym, że zaczynam bredzić, podzielę sobie na zespoły nasze zgromadzone saszetki i będziemy prowadzić rozgrywkę. Poza naszym saszetkowym mundialem, przy okazji którego poznajemy yy, zawartość wszystkich pięćdziesięciu saszetek z naszego boksa, który kupiliśmy na Allegro, będzie jeszcze rozgrywka taka bardziej mundialowa, taka bardziej karciana, gdy uzupełnię już album i wtedy będę dobierać zawodników związanych z y, konkretnymi, biorącymi udział w wydarzeniu krajami świata. Dobra, to co? Zaczynamy jak zawsze. Oj, ale Mbappé miałby mieć obciętą głowę. Może będziemy tym razem ciąć tu. No ale zaczynamy jak zawsze od przecięcia, żeby nie drzeć. Saszetki nie są mi potrzebne jako tako, natomiast jedna z dwóch zawsze wędruje jako hotel all inclusive dla wygranych zawodników, którzy po prostu przejdą dalej. Kody jeszcze nie rozmawiałam z dziećmi, zobaczymy, czy będą chcieli sobie zatrzymać, czy będą grały zdalnie, czy będziemy sprzedawać razem z boksem i wybranymi powtórkami, które znajdziemy podczas rozpakowywania. Musisz mi uwierzyć na słowo, że odkładam kody z boku na y, boksie. No i co? Zaczynamy. Kogo mamy? Proszę bardzo. Mamy Magika dwieście pięćdziesiąt osiem i również Magik kontra Magik dwieście siedemdziesiąt. Jest bramka, bramki nie ma. Może tak, tu wyżej, żeby jak najwięcej było widać. Mamy e, Fans Favorite, Fans Favorite dwieście trzydzieści cztery do dwustu trzydziestu.
W tym momencie jest remis. Będę odkładała tym razem w ten sposób. Mamy drużynową Australię, która nie jest punktowana, i mamy Ukrainę, która też nie jest punktowana. W takim przypadku w naszym mundialu saszetkowym mamy remis. Obie drużyny dostają bramkę, bo dlaczego nie? Jest to wsparcie punktowe, a mamy grę karcianą przed sobą. dwieście siedem do dwieście dwadzieścia sześć. Zdecydowanie Griezmann okazał się lepszy w tej akcji. dwieście dwadzieścia do dwieście dwadzieścia trzy. Tym razem bramka wędruje dzięki zawodnikowi Kanady na prawą stronę. dwieście dwadzieścia jeden do dwieście dwadzieścia. Jednym punktem Bale został pokonany przez Argentyńczyka Martineza. O ile dobrze pamiętam, Martinez też już zdobył w jednym z poprzednich odcinków bramkę. Mamy dwieście dziewięć i dwieście dwa. Bramka po prawej stronie. Lewa bez bramek. Czyżby znowu prawa strona okazywała się mocniejsza? dwieście siedemnaście do dwustu dwóch. Tym razem bramki nie ma. Gol jest po lewej stronie. No i cóż, jak widzisz, pięć do czterech. Nasze przegrane karty wędrują na ogólną pulę. Może tu ją położę, żebyś też, żeby dać Ci szansę podglądania, że te karty nadal są. Natomiast ci zawodnicy, którzy strzelili bramkę, te karty, które były wyższe, układam przodem i przodem do okładki. Wędrują do naszego hotelu All Inclusive i będą czekać na dalsze, na kolejne zmagania. Dobra. Pierwszy mecz drugiej grupy naszego retro-rodzinkowego mundialu uważam za zakończony. Zapraszam Cię do następnego odcinka, do obserwowania kanału. A tym razem ja się wyłączam. Ok, tylko zobaczmy, żeby był fajniejszy kadr. Może tak, tu jest All Inclusive, a tu są powtórki, żeby dać Ci szansę obserwowania, co się dzieje. Dobra, tyle ode mnie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymaj się ciepło. Cześć!